Wczoraj oglądałem YouTube'a do trzeciej rano. Niektórzy mówią, że nie można się nie wysypiać, gdy nagrywa się recenzję, ale to nieprawda. Można, tylko trzeba ukrywać swoje zmęczenie. Na tym polega bycie YouTuberem.
Tyle czasu czekaliście i w końcu jest. W końcu recenzuję film Rewanż Godzilli. Recenzja miała być już w lutym, mamy sierpień, a wy dalej nie dostaliście. Czyli znowu kolejny Godzilla i kolejny film, który wyszedł w sześćdziesiątym dziewiątym. Tak, to jest jedyne, co zmotywowało mnie, żeby ten film w ogóle obejrzeć. Więc dobra już. Miejmy to za sobą, omawiamy fabułę. Czyli jest dzieciak, który jest dręczony w szkole, aż mam flashbacki. Więc żeby poradzić sobie psychicznie i nie wpaść w takie problemy, jakie ja mam, chłopak sobie wyobraża, że przeżywa przygody z Minillą i że ten uczy go walki. Kto wpadł na ten pomysł? Już widzę w sumie te teorie w stylu, że
Straszna teoria, że główny bohater tak naprawdę ma przez cały czas halucynacje.
jeszcze dają nam taki głupi morał, że jak ktoś nas dręczy w szkole, to, to żeby próbować się przypodobać takiej osobie. To jest największy błąd. Ja na własnych doświadczeniach zrozumiałem, żeby nie próbować się przypodobać takiej osobie, bo w najlepszym wypadku oni dadzą wam spokój tylko na chwilę i po chwili, no, znowu zaczną być dla was p***. Co do efektów specjalnych, no, o ile rozumiem, że to są lata sześćdziesiąte oraz że Japonia, gdzie ich budżet mniej więcej mógł wynosić tyle co...
Trzydzieści dwa złote.
Ale serio, w tym filmie efekty specjalne można podsumować słowami.
Co to jest za prowizorka, ludzie? Co to jest w ogóle?
Nawet jak już pojawiają się te sceny, to po pierwsze jest ich bardzo mało, scen, w których faktycznie coś się dzieje, a po drugie, większość scen walki, które widzimy w tym filmie, są wycięte z poprzednich filmów. I nagle zaczyna się kolejna walka i nagle... ciemność. Powiem jedno, jeżeli ktoś uważał, że Minilla jest brzydki, to wy chyba nie widzieliście cokolwiek to jest i nie nazwali tego stwora jakoś normalnie, tylko wzięli prawdziwe imię Gabara, tak, takie imię było wtedy w Japonii i tak nazwali tego stwora. Dzieci, które w tamtym okresie miały to imię, w szkole musiały być naprawdę przejebane. I najgorszy pomysł, jaki mógł się pojawić twórcom, przez większość czasu pojawia się na ekranie Minilla, który brzmi jak Barney. Mimo tych wad to jest pierwszy film, na który się tak o dobrze bawiłem, tylko nie w tym sensie, że był fajny, tylko po prostu był tak głupi, że się z tego śmiałem. Ale i tak okropny, więc podsumowując, jeden i pół na dziesięć.
Majonez Mosso.